W piątek o 20 wystartował wczesny dostęp do nowego tytułu Grinding Gear Games i wszystko zapowiadało się świetnie. Tylko że nie do końca tak wyszło, bo gra złapała 2,5 godzinne opóźnienie, co już na początku pogorszyło mój pierwszy kontakt z grą.
Rają, plują.
No i zacznie się teraz mecz, kurwa, zaczęliśmy tego Arama i zaraz będzie można serwery odpalić. Kodi, serwery się wypierdoliły, PoE.
No proste, no co.
No i widzisz, i kurwa, ty mówisz, nie, już będzie działać. Oczywiście, że nie. My za godzinę tą grę odpalimy, kurwa. Jest 22 za 10 minut. Miało być o 20. Chuja polecieli z nami. 2 godziny czasu ukradli mi, już mi nie wrócą 2 godziny życia więcej.
Przecież ty się tam zesrasz.
Kurwa, jak zdechnę, kurwa, już, to będę... To nikt mi nie da dodatkowych 2 godzin.
Mamy razem wyjść z niego w końcu.
Za te serwery, co nie działały, no. Bezpowrotnie zmarnowany czas. I jeszcze mnie w chuja zrobili na Uberze, no.
Dziś podzielę się z wami moimi pierwszymi wrażeniami z Poe 2. Mam świadomość, że PoE towarzyszy ogromny hype, więc zacznę od wad, które zauważyłem, bo uważam, że ten segment może być przez wiele osób pomijany. PoE grałem na dwa sposoby, wojownikiem w koopie oraz najemnikiem już solowo. I tu moje wrażenia się rozchodzą dość mocno. Zacznijmy od przygody koopowej. Można powiedzieć, że ta gra sporo straciła, ponieważ nie była w stanie zapewnić nam komfortowej rozgrywki ze względu na błędy z wczytywaniem map, bo średnio co drugi loading screen wiązał się z resetem gry i odstaniem w kolejce do logowania. Kolejnym nieprzyjemnym elementem, który dotknął mnie w koopie, był problem z samoistnym anulowaniem się party. Nie zdarzało się to zbyt często, ale mimo to ponowne łączenie się w party i konieczność teleportacji, która wiąże się z możliwością wyrzucenia do kolejki logowania, nie jest niczym miłym. Niby to synergia, ale raczej z tych niepotrzebnych. Natrafiłem również na drobne problemy z lootem, który znikał. Na całe szczęście nie trafiłem na sytuację, w której wiązało się to z utratą cennej zdobyczy i jeżeli o problemy koopowe chodzi, to tu możemy zakończyć, bo nie trafiłem na nic więcej, co zabierałoby przyjemność z rozgrywki. Przechodząc do doświadczenia singlowego, tutaj sprawy mają się zupełnie inaczej. Dochodzi do obrotu o 180 stopni i tu nie było praktycznie żadnych problemów technicznych. Więc jedyne wady, które miałem okazję zobaczyć, to nieodznaczające się cele poboczne związane z mapą, takie jak ubicie bossa czy odkrycie skarbu. Ale po ponownym wykonaniu czynności rozwiązywał się ten problem. Trafiłem też raz na glitchującego się bossa, ale jeden boss, który nie odpowiada i jest nieśmiertelny, to nie jest jakiś ogromny problem. Przynajmniej według mnie, zwłaszcza jeśli nie jest to standard, a przykre zdarzenie podczas gry, które naprawia reset od checkpointu. Trochę ponarzekałem, więc pora przejść do szerokiego wachlarzu zalet tej gry. Drzewka rozwoju postaci są świetnie zrobione, złożone oraz wielowątkowe, co daje możliwość zrobienia unikalnego buildu, który będziemy dostosowywać pod nas. Tworzy złudzenie, że to, co my wykreujemy, jest tylko nasze. Nie tak jak w Diablo 4, gdzie mamy jeden dostępny build, którym każdy gra. Warto zwrócić uwagę na redefiniowanie stylu grania, ponieważ podczas gry mamy aż trzy warianty poruszania się. Za pomocą myszki, za pomocą klawisza WSD Oraz pada. Sprawdziłem dwa warianty gry i według mnie jest to świetne rozwiązanie. Każdy gracz ma przywilej wyboru sposobu, który odpowiada mu najbardziej. Ja osobiście wybrałem WSAD na postaciach dystansowych oraz myszkę na postaciach walczących w zwarciu. Idziemy dalej do dla mnie kluczowego elementu tej gry, bo o dziwo nie podchodzę do tej gry jak do pełnoprawnego hack and slasha, a raczej jak do pewnego rodzaju hybrydy gier Souls-like z tym właśnie gatunkiem. Mamy wymagające starcia z bossami, których nie można opisać jako kolejny boss tej gry. Praktycznie każdy boss ma swoje nieszablonowe rozwiązania. Ciężko mi nawet przyrównać jednego do drugiego, bo byłoby to swego rodzaju obelgą. Jeśli chodzi o przedmioty, to unikalne przedmioty są to prawdziwe unikaty. Nie masz tutaj więcej obrażeń w dni nieparzyste, a na innym w niedzielę i święta. Tutaj grasz, trafiasz unikat, przez chwilę się jarasz tym, co ci wypadło, zakładasz przedmiot i następuje dalsze jaranie się tym przedmiotem, aż do smutnego momentu, gdy musisz wymienić go na lepszy. Miałem tak z moją kuszą, która umożliwiała mi strzelanie jak z miniguna, tylko że to była strzelba. Przetrzymałem ją do momentu, aż inne przedmioty zadawały 3 razy więcej damage'u, ale związałem się z nią i nie wyobrażałem sobie dalszej gry bez niej. W sumie miałem unikalną kuszę, a czułem się, jakbym był w toksycznym związku z dziewczyną, bo wiedziałem, że zasługuję na więcej, ale nie chciałem się z tym pogodzić. Podsumowując ten krótki film o moich wrażeniach, powiem tak. Poe 2 nie można nazwać dobrą grą, bo jest to obraza i umniejszenie temu tytułowi. Jest to wyśmienita produkcja, w dużej mierze pozbawiona wad. Jeśli miałbym ocenić grę ze względu na jej kluczowe elementy, to nie byłoby innej opcji niż 10 na 10. Niestety trochę straciła w moich oczach przez problemy techniczne, za które muszę odjąć jej jeden punkt. Bo są to istotne rzeczy, lecz po paru dniach i powrocie do koopa zauważyłem, że problemy zostały w dużej mierze stłamszone w zarodku. Czy polecam ją kupić? Tak, jeśli kochasz hack and slashe, to nie masz i lepszego wyboru. Jeśli lubisz Souls-like'i, to tak, jest to nieszablonowy wariant, który pokazuje, jak robi się wybitne bossy. Jeśli nie lubisz tego typu gier, to jest to najlepsza okazja, żeby zmienić swoje zdanie. Jest jeszcze wiele powodów, dla których warto kupić tą grę, ale jest jeden wariant, w którym nie warto. Jeśli grasz w gry tylko dla fabuły, wtedy wykup sobie pakiet Netflixa i oszczędź sobie zawodu. Jeśli coś ważnego pominąłem, jestem otwarty na rozmowy i zapraszam cię do sekcji komentarzy lub na słowną potyczkę na żywo na streamie. Standardowo, jeśli dotrwałeś do tego momentu, proszę cię o zostawienie oceny i najlepiej suba. A ja uciekam grać dalej. Hej hej!